Mieliśmy małą awarię z prądem.
Tak, mieliśmy małą awarię zasilania, za bardzo się rozgadaliśmy i zabrakło nam e, troszeczkę baterii. Ale wracając, ja właśnie chciałem powiedzieć, ja mam garaż przy domu, czyli to jest, to ma swoje zalety i swoje wady.
Hmm.
Bo może powiem teraz właśnie, jakie to ma zalety. Zalety ma takie, że ja mogę sobie w każdej chwili, kiedy leżę w łóżku i myślę o moim motocyklu, o moim remoncie aktualnym i przyjdzie mi jakieś rozwiązanie do głowy, to ja w samych y, klapeczkach i w samej piżamie mogę szybko zejść i sprawdzić, skonfrontować swój nowy pomysł y, z motocyklem y, z garażem.
Ja już mam gorzej, bo ja mam garaż na, na posesji, ale nie przy domu, więc muszę się ubrać, żeby przejść.
Troszkę dalej, poza domem. Tak. Tak. E, no ja to robię często właśnie nawet w piżamie i czasami jest tak, że ja zajrzę, ale tylko na chwilę, ale kończy się na pół godzinach brudnych rękach i, i bo coś przy okazji jeszcze dokręciłem, coś zrobiłem. To, to jest zaleta. Eee, to ma swoją wadę też, mm. No bo jesteśmy blisko małżonek. Tak. Akurat tak się składa, że moja małżonka e, to popiera, cieszy się z tego, że ja mam e, się z czego cieszyć, że ja mam e, garaż. No ale zdarza się, że czy też moje dzieci no coś ode mnie chcą, no i nie zawsze się udaje uzyskać tą komfortową atmosferę e, ciszy i przestrzeni samej dla siebie. To jest ta wada, ale ona jest mała i ja, jeśli, jeśli o mnie chodzi, to jest e, pomijalne. W moim przypadku to jest standardowy garaż przy domu, taki dwustanowiskowy, tam trzydzieści sześć metrów kwadratowych i o ile w lato on jest cały mój, no tyle w zimę muszę dzielić go z moją żoną, która wozi dzieci do szkoły. No i niestety ja miałem do wyboru, albo ja też będę jeździł do pracy yy, ciepłym samochodem, no albo będę miał ciepły garaż.
Hmm.
No, także tu sprawa jest oczywista nawet. Nawet nie ma o czym mówić. No ale tak, drugi garaż jest niezbędny, no bo jeśli ktoś ma te motocykle i je kocha, no to doskonale o tym wie, że no jeden motocykl to za mało. No. Tu stoi zawsze motocykl ten, który aktualnie, nad którym pracuję. Tam chodzą tylko prostowniki, które pilnują napięcia w akumulatorze, bo w tych nowszych motocyklach dostanie się i wyjęcie akumulatora na zimę to graniczy z cudem.
Hmm.
Już w Himalayanie nawet był kłopot, a w pozostałych większych akumulator jest praktycznie niedostępny i trzeba je po prostu ładować.
Tak, tak.
Tych prostowników muszę, muszę mieć więcej i to jest jedyna rzecz.
Właśnie to jest to. Dawniej motocykle teoretycznie, o ile nie miały zwarcia, to było tak, że jak wyjąłeś kluczyk, to było zero poboru napięcia.
Tak.
No a w tej chwili jednak ten komputer pokładowy jest podtrzymywany. Czy tak?
Tak, nawet niewskazane jest wyciąganie akumulatora.
Tak, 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 tak.
Najnowsze B M W już absolutnie wyklucza coś takiego.
Dokładnie tak. No wiesz, to już nawet w tej mojej R tysiąc sto R Tam zegarek cały czas chodzi. Ja też tak. ten akumulator muszę chociażby z tego powodu podładowywać. Podejrzewam, że też, też komputer też jest tam e, e, cały czas podtrzymywany, ale nawet gdyby to był sam tylko zegarek, to on by mi przez całą zimę rozładował ten akumulator. Nie ma co do tego dwóch zdań. Także tutaj już rzeczywiście e, przy każdym nowszym motocyklu dobrze jest, e, jeżeli nawet nie trzymać cały czas takiego specjalnego prostownika, który właśnie się podłącza na zimę i on dba o to, żeby e, cały czas był w dobrej kondycji ten akumulator, no bo nie każdy ma taką funkcję tego podłączenia e, takiego.
Ale teraz taki prostownik, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych w Lidlu, ostatnio nawet była promocja z funkcją zimowego podtrzymania.
O, poczekaj, poczekaj.
Dwa takie mam.
Poczekaj, poczekaj, ale te Lidlowe nie są takie super. Widzisz, yy, chciałem właśnie sobie kupić też drugi, bo też mam taki Lidlowy, też go używam i on się fajnie, on się bardzo dobrze sprawdza, tylko do, akumul- do podładowywania akumulatorów, które nie są bardzo rozładowane. Realny prąd ładowania tych Lidlowych, na przykład, czy niekoniecznie Lidlowych, tych małych, takich prostych, tanich prostowników, które można w różnych sieciach kupić, jest bardzo niski, tam jest zero i pół bodajże, a
To jest około dwóch amper maksymalnie. Nie, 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 nie. To tam jest tak około dwóch amper. Prawda jest taka, że jeżeli im, im bardziej rozładowany akumulator, tym jest jego niższe napięcie, a tym samym, aby go wzbudzić niejednokrotnie do, jak jest całkowicie rozładowany, potrzebny jest większy prąd tego.
to, ale teoretycznie, a
I do, takie, do takiego zabiegu potrzebny jest e, nawet nie prostownik, a zasilacz taki o bardzo dużej, e, o bardzo dużym prądzie ładowania, po to, żeby go wzbudzić, żeby go podładować do tych wartości napięć, które są z kolei, prądów, przepraszam, wartości prądów, które są w zakresie takiego właśnie taniego prostownika.
mm, tak, także taki, tak,
Ale masz rację, tak, do takiego podtrzymania zimowania akumulatora one są idealne.
taki, no właśnie, właśnie o to, o, o to mi chodziło, że takie prostowniki są świetne, się świetnie sprawdzają pod warunkiem, że mamy akumulator, który jest sprawny, jest wszystko ok i żeby go podładować. Rewelacja, no to rzeczywiście.
To taka krótka rada, jak komuś na przykład się zdarzy, że się akumulator całkowicie rozładuje i taki prostownik marketowy do dwóch amper, chociaż już są takie do czterech i do sześciu widziałem, to też może być za mało.
Mhm.
To taki akumulator, żeby zanim go wyrzucimy, czasami łatwo się go da wzbudzić, ale potrzebne jest źródło prądu yy, trochę większe niż ten prostownik. To polecam na chwilę podpiąć yy, do akumulatora samochodowego.
O.
Tam jest duży, to jest mocne źródło, on nam to podładuje troszeczkę, zwiększy nam napięcie i możemy próbować za jakiś czas podpiąć się pod taki prostownik i
Mhm. Wtedy pod taki prostownik. Zgadza się. Tak. No chyba że mamy taki stary, mocny prostownik albo nowy, mocny prostownik, ale te dawniej na przykład te, które były jeszcze w P R L-u, prawda, jeszcze w niejednym garażu są, no to one to miały takiego kopa, że one potrafiły wzbudzić nie tylko akumulator, ale go również wygotować.
wszystko zależy, jakie były moce. Tak, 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 tak.
<laughs>
Jak był kwasowy.
Dużo osób oczywiście wie, które, które motocyklami się interesuje, które jeździ, ale są tacy, którzy dopiero powiedzmy swoją przygodę z motocyklami zaczynają, czy zamierzają zacząć. I na przykład też myślą o tym, żeby mając możliwości, mając garaż, żeby sobie właśnie jakiś starszy motocykl wyremontować, ale jeszcze nie wiedzą, z czym to się wiąże, czyli co potrzeba do tego, żeby móc sobie remontować starszy motocykl przy, z przyjemnością i przede wszystkim sprawnie.
No, teraz w dobie internetu to najważniejszą rzeczą, jaką trzeba mieć, to jest dostęp do internetu. <laughs> I tak naprawdę to każdy, kto zastanawia się, czy sobie poradzi z remontem jakiegoś tam motocykla, to o ile to nie będzie jakiś bardzo rzadko spotykany motocykl, to w internecie jest wszystko. Cała wiedza, wszelkiej maści tutoriale tak zwane, instrukcje o tym, jak to zrobić. No i jeśli mam być szczery, to to jest w tym momencie najważniejsze narzędzie. Ono nam pokazuje jak, a w tym, w tych filmach będziemy wiedzieli, jakie narzędzia nam są potrzebne.
No tak, bo tutaj...
No i przyszliśmy płynnie do narzędzi. Oczywiście tutaj podnośnik nie jest wymagany. Ja większość moich motocykli zrobiłem bez tego podnośnika. Dopiero od zeszłego roku go mam i on to ułatwia, ale nie jest to rzecz, która jest niezbędna. Natomiast podstawowe narzędzia jak najbardziej tak. Teraz można kupić tanie narzędzia, które nam się zupełnie sprawdzą.
Hmm.
Natomiast wszystko więcej, co jest potrzebne do, do motocykla, to już naprawdę zależy od tego, jaki motocykl robimy, bo nawet ja mając no już tak dosyć dobrze wy, wyposażony warsztat, w lato robiłem Simsona i zabrakło mi taniego ściągacza do, do magneto.
Hmm. Do, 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 do magneto. Do magneto.
Tak, no i to, to nie jest coś, co każdy ma. Oczywiście Jacek miał, więc y, szybka akcja, wsiadłem na motor, pojechałem do Jacka i już to miałem. Już to mogłem zdjąć. Ale te narzędzia też są tanie. Jeżeli ktoś zdecyduje się na jakiś motocykl K D L-u, yy, bez problemu wszystkie te części są dostępne na Allegro naprawdę i one są wątpliwej i dyskusyjnej jakości, ale to jest zupełnie inna, inna historia.
Hmm.
Natomiast yy, jeśli ktoś chce kupić motocykl, no to oczywistym jest, że ten motocykl musi być jak najbardziej sprawny. On oczywiście im bardziej będzie w lepszym stanie, tym będzie droższy i tu nie ma nigdy nic za darmo.
Tak.
Ale te narzędzia są dostępne, części zapasowe są dostępne i ja polecam, bo to jest naprawdę super frajda, super zabawa i tak jak ja kiedyś planowałem nawet, że będę remontował motocykle tylko w zimę, kiedy nie można jeździć, <laughs> tak nie mogłem oprzeć się pokusie, żeby wyremontować sobie motorynkę w środku lata.
Hmm. Tutaj trzeba ostrzec ewentualnie tych, którzy myślą dopiero o tym, ale jeszcze nie zaczęli robić, że nie, nie zaczęli sobie, nie kupili sobie żadnego starszego pojazdu. Starszego to właśnie może no nie znaczy, że musi być sprzed, przedwojenny, tylko może być równie dobrze i z P R L u i może być z lat dziewięćdziesiątych. To nie ma znaczenia. Ważne, że ma sprawić nam frajdę.
Więc tu trzeba ostrzec tych, którzy jeszcze nie zaczęli o tym myślą, żeby bardzo poważnie się zastanowili, bo to nie jest tak, że kupujemy jeden motocykl, remontujemy go i na tym się kończy. To tak nie działa.
Nie, to jest
To jest niestety uzależniające i w pewnym momencie człowiek boryka się z problemem, tak jak na przykład ja. Kiedy wszystkie motocykle są już sprawne w garażu, to człowiek chodzi i po prostu go nosi, bo nie ma co robić. No, no nie da się, no coś się po prostu, coś musi się, coś, coś musi być zawsze w garażu do roboty w pewnym momencie.
tak zwany ruch w interesie.
Tak, tak. To jest na tyle fajna rzecz, że jeżeli złapiecie bakcyla, to już no, zawsze będziecie gdzieś szukać, żeby coś było do roboty, żeby coś, coś nowego robić, no bo to naprawdę daje satysfakcję. Kawał żelastwa, y, który samodzielnie coś się przy nim zrobi, y, no to jest, no nie da się zastąpić tego, tego uczucia satysfakcji, prawda?
A jeszcze powiem więcej.
Mhm.
Znaleźć nowy motocykl, kolejny, przepraszam, nie nowy, kolejny motocykl do remontu, to jest połowa sukcesu. Ale znaleźć pretekst do tego, żeby go kupić, <laughs> to jest dopiero najważniejsze. Wyja- wy, wyłuszczyć tą sprawę małżonce, która też niejednokrotnie musi zaakceptować to, że to tak naprawdę jest mi niezbędne. To też jest bardzo ważna sprawa. Bardzo fajne, fa- bardzo fajny motocykl. Teraz podpięty oczywiście do ładowania. No tutaj, tak jak wspominaliśmy o tych yy, ładowarkach i o ile w tych wszystkich pozostałych motocyklach ładowarka z marketu zadziała, tak w tym już nie. W tym, żeby, żeby go podładowywać, już jest potrzebne takie coś, dlatego że całe tam zasilanie to jest po szynie C A N, czyli ten wire by wire, drive by wire, jak to by się tam nie nazywało. Tu wpięcie się tak bezpośrednio nic by nie spowodowało, tu musi być jakiś sygnał cyfrowy, który otworzy obwód i będzie pozwalał na ładowanie akumulatora, albo oczywiście musiałbym się tam gdzieś dostawać, co jest dosyć mocno utrudnione. No dlatego musi być takie coś.
Hmm. I poza tym jeszcze motorynka, tak?
Tak, mam jeszcze motorynkę w pracy i jeszcze, yy, czyli tą taką Pony M dwa, M dwa chyba to jest ten środkowy model.
I
I kurde. Aha, i Kadeta.
kadeta, tak.
Yy, Romet Kadet. Nie pamiętam, który rok, osiemdziesiąty piąty. Zarejestrowane, jeżdżące wszystko.
W sumie to będziemy mogli zestawić motorynkę, kadeta, mojego komara i, i tego, i tego twojego.
Kadeta z komarem.
Możemy to w jednym filmiku zrobić, zobaczymy.
To jest takie, nie wiem, do czego by to było można porównać. No, pod warunkiem, że go jeszcze, od, jeszcze nie odpaliłem, więc wszystkie te, wszystko tak.
Wszystko przed, przed tobą, przed na, i przed nami, no.
Tak, no to to jest taki plan, co my chcemy pokazać na najbliższych filmach, porównać. Ja na razie nie planuję kupować nic nowego, ale to tak <laughs> patykiem po wodzie pisane wszystko.
Tak.
Motocykle mają tą zaletę i tą przewagę, jeśli chodzi o stare zwłaszcza motocykle, tą przewagę nad samochodem starym, że remontując stary samochód naprawdę trzeba się uzbroić w cierpliwość.
Mhm.
W sytuacji, gdy się pracuje, gdy się ma wiele innych obowiązków, remont samochodu liczony jest w latach.
No tak. No tak, a przede wszystkim on jest duży i zajmuje miejsce.
Jest duży, no i z tego to wynika.
O.
Remont motocykla tak naprawdę, jak się człowiek spręży i ma czas, można zamknąć w miesiącu na upartego.
No tak.
E, właśnie w zeszłym roku, gdy remontowałem tak spontanicznie tą motorynkę, to taką uknułem teorię, usnułem, że remont taki, takiego motocykla to jest coś takiego jak, jak narkotyk.
Hmm.
Kupujesz, zaczynasz remont, remont się kończy bardzo szybko, bo tam niewiele jest do remontowania, wszystko jest jeszcze małe i bardzo szybko daje tą radość z, z efektu wykończonego. Czyli tak jak, jak, jak w przypadku narkotyków. Szybko, szybki zakup, szybka radość, szybkie endorfiny.
Tak, a później zjazd, bo nie ma co robić.
A później jest zjazd. A z tym zjazdem jest właśnie tak, że ja też właśnie wyczułem coś takiego, że po pierwszym remoncie, tak jak skończyłem Kaśkę, ja natychmiast kupiłem Dniepra, ale to wynikało z tego, bo nagle poczułem, że tak, mam narzędzia, którymi mi się już, to, już coś zgromadziłem, jakąś wiedzę i to tak stoi, leży, leży nieużywane, chciałoby się to wykorzystać. Jeśli to jeszcze zażrę, jeżeli to się podoba, no to nie ma siły. Zaraz wchodzi Allegro, O L X, yy, szukanie fora, fora internetowe i szukanie kolejnej bazy do, baza do remontu, bo to tak się nazywa, baza do remontu.
Hmm. Ja właśnie myślę, że O L X, Allegro, Otomoto, te serwisy mają bardzo dużą klikalność, bardzo dużą tą oglądalność generowaną przez takich ludzi właśnie jak my, że nawet jak mamy, nie planujemy zakupu, to i tak śledzimy, co jest na rynku ciekawego, bo za jakiś czas może się kupi.
Zresztą posiadając, tak jak ja posiadam kilka motocykli, no moja ciekawość zawsze jest, ile one są teraz warte, bo jeżeli mamy już coś i to coś, oczywiście w, w roku, w którym go kupiliśmy, to znamy jego wartość, ale mijają lata i jeśli chodzi o motocykle, to tutaj właśnie pandemia była tym takim przełomem, gdzie ceny motocykli po prostu poszybowały w górę i przykładem niech będzie M Z K.
Hmm. Hmm.
Bo ja kupiłem M Z-kę, to pamiętam, kupiłem długo przed, przed pandemią i ona kosztowała mnie w stanie takim do remontu trzy tysiące czterysta złotych.
Hmm.
Ja ją wyremontowałem, przyszła pandemia, oczywiście dużo później i w telewizji mówi, mówiono, że właśnie ludzie siedzą w domu, szukają jakiegoś zajęcia. To było tą przyczyną, jedną z przyczyn, że ceny tych motocykli, ceny tych baz do remontu poszybowały w górę. Ja nagle się zorientowałem, że to jest warta dużo, dużo więcej. Ja sprzedałem swoją za naście tysięcy złotych i tak naprawdę doszedłem do wniosku po tym, jak ona się sprzedała w ciągu czterech minut, że To nie ma znaczenia, czy ja bym wyremontował, czy nie, ona i tak by poszła za tyle samo.
No. Tak, tak.
Ona, ona miała wartość. No, drugim, drugim takim motorem wzrostu tych cen to był jakiś taki sentyment Polaków głównie, bo to też zauważam.
I tego naszego, naszego pokolenia jeszcze właśnie.
Porów- Tak, naszego pokolenia. Ja to porównuję do niemieckich motocykli, które tam taki R sześćdziesiąt pięć, który posiadam, R czterdzieści pięć jeszcze mniejszą pojemność, ale ten sam motocykl. Teraz w Polsce zarejestrowany można kupić za kilkanaście tysięcy złotych.
Mhm.
Bazę do remontu nawet za jedenaście widziałem całkiem niedawno, coś jeżdżącego, nie wymagającego napraw i remontu za czternaście piętnaście tysięcy można kupić. To jest cena niższa niż M Z-ki, dużo młodszej i w dużo gorszym stanie.
Tak. <laughs>
A wynika to z faktu tego, że nasze pokolenie, wychowując się na ulicach e, Polski czasu P R L u, widziało te przejeżdżające, mało tego, czuło zapach.
Ale rodzice, rodzice mieli na przykład
Ktoś zawsze w rodzinie miał jakąś M Z-kę. Ja sam kupiłem ten motocykl tylko dlatego, tą M Z-kę w kolorze niebieskim widziałem w sklepie w Kielcach na Żelaznej.
na żelazny.
Na Żelaznej, tam gdzie była, tam teraz nie ma nic, tam jest rondo.
A, my... Tak, tam był Polmozbyt, ten stary budynek koło, koło, czekaj, koło tego, koło P K S-u, koło P K S-u, no.
Polmozbyt tam był. Koło dworca, tak, między P K P a P K S-em.
Między P K S a P K P. Mhm.
I tam był taki sklep i tam będąc gówniarzem chodziliśmy i tam stały M Z-ki. I ja wchodziłem, ja pamiętam jak dziś historię, gdy ja podszedłem, ja jej dotknąłem tego koloru, tej jakości. Przypominam, to był koniec lat osiemdziesiątych. I widzę twarz tego sklep, sklepikarza, który tam sprzedawał w takim fartuchu. Spieprzaj gówniarzu, nie dotykaj tego. I on mnie tak przestraszył. I ja wtedy pamiętam, ja wiedziałem, że ja będę taki miał. Ja nie powiedziałem mu tego, bo nie miałem tyle odwagi wtedy, ale, ale ja wiedziałem, że ja taki będę miał. No i szast prast minęło dziesięć lat i kupiłem sobie i, i ja wiedziałem, nie miałem wątpliwości.
Tak, szast, prast, trzydzieści, tak?
Kupiłem czerwoną, a przemalowałem właśnie na taki sam błękitny.
No niebiesko, no. No.
A wrócę jeszcze do tematu ceny motocykli, bo to też pewnie może kogoś zastanowić, kto się zastanawia nad zakupem motocykla do remontu bądź jakiegoś klasyka. No to to jeszcze chyba te B M-ki z lat osiemdziesiątych, no osiemdziesiątych to są już, już zabytkowe, bo one i tak już są na, na tych żółtych blachach, ale motocykle z lat dziewięćdziesiątych, no to są te youngtimery. Teraz jest idealny czas na zakup na przykład takiej B M-ki, bo te ceny naprawdę w porównaniu do motocykli z krajów demokracji ludowej są bardzo atrakcyjne. One i tak już wzrosły, jak ja obserwuję rok do roku, ceny rosną, bo ludzie no, widzą, że I to naprawdę można kupić motocykl, którym dalej można jeździć, bo
Tak. To jest jedna rzecz, poczekaj. Druga rzecz, motocykl, który będzie zyskiwał na wartości, a musimy pamiętać o tym, że szał na motocykle z okresu P R L to jest taka bańka tak naprawdę, która pęknie.
tylko
Ona pęknie w momencie, kiedy nasze pokolenie już się nim, nimi nasyci, bo kolejne pokolenie już nie będzie miało sentymentu.
nasyci.
Ta bańka do motocykli z okresu P R L to jest tylko i wyłącznie sentyment. Tam cena to jest jedna trzecia, dwie trzecie ceny to jest, to jest sentyment. Przy takich motocyklach nie ma czegoś takiego. Tu jest wartość realna. Wartość tego motocykla, ona będzie tylko rosła. Jeżeli myślicie o tym, żeby na przykład kupić sobie coś na zasadzie inwestycji, w cudzysłowie, to warto, wydaje mi się, myśleć bardziej o właśnie takich długofalowej inwestycji, o takich motocyklach bardziej jednak z zachodu, takich, które są na zachodzie po prostu też e, e, kupowane. Bo nie oszukujmy się, Rometa, Komara, e, W S-ki, W F M-ki, e, czy nawet Junaka, na zachodzie te motocykle nie są za bardzo znane i tam nie ma na nie zbyt wielu amatorów.
W Polsce y, popularne, sentymentalne sztuki właśnie jak Junaki. Junaki cenę zawsze miał, odkąd ja pamiętam, to tam cena zawsze była kosmos.
Tak, tak, no, no, no ale też, no Junak to jest troszeczkę jeszcze inna bajka, tu się, tutaj nie będę, złego słowa nie powiem, natomiast zawsze złe słowo powiem na temat cen W S-ek, W F M-ek, na litość boską, to jest paranoja po prostu, Komary zresztą też.
<laughs> Tak, tak. Tak. Ale ja jeszcze, chcąc y, ułatwić racjonalizowanie zakupu takiego motocykla, właśnie zwłaszcza na przykład B M-ki, bo przy niej siedzimy, to muszę powiedzieć, że pomijając fakt, że to jest yy, zakup, inwestycja na przyszłość, to to jest inwestycja, która w trakcie jej posiadania sprawia przyjemność.
A no to, to w ogóle już przede wszystkim.
Zawsze można siąść, przejechać się, nawet jest to wskazane. Nawet tak. jest to wskazane, no chyba że jakiś ma mały, wyjątkowo mały przebieg, jest idealnie perfekcyjny, czysta, no to tu bym się zastanawiał, ale zawsze można się przejechać w ładną, piękną pogodę.
Dokładnie tak, nie, no bo tak na dobrą sprawę, no pojazd służy do tego, żeby się poruszać i paradoks polega na tym, że bardziej się niszczy czy motocykl, czy samochód, jeżeli nie jeździ, niż jeżeli jeździ. Oczywiście mówimy o takim e, normalnej, tam e, rekreacyjnej od czasu do czasu jeździe. O, taki motocykl o wiele w lepszej kondycji będzie, jeżeli raz na jakiś czas w niedzielę w ładną pogodę się nim przejedziecie, niż jeżeli on będzie stał lata po prostu nieru-, nieruchomo w garażu.
Zgadza się. A ja jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, o której myślę, że warto wspomnieć, bo jeśli ktoś zastanawia się nad zakupem właśnie B M W, to ja miałem wątpliwość taką, no dobra, B M W, dro-, motocykl drogi, części pewnie będą jeszcze droższe z racji tego, że są nieprodukowane.
Hmm.
I teoretycznie jest w tym część prawdy. Tyle tylko, że jedna rzecz.
Taka cewka, to jest przykład. Taka cewka zapłonowa, dwustrzałowa do motocykla na aukcjach, na Allegro, na eBayach kosztuje dwa tysiące coś złotych. Tak. Jak ja to zobaczyłem, to ja byłem w szoku.
Okej.
Ja się zastanawiam, a co jeśli takie coś będzie uszkodzone? No i to jest właśnie ta druga strona medalu. W tych motocyklach elementy, które są drogie, one są drogie dlatego, że są rzadko kupowane. Dlatego, że rzadko się psują. Ale elementy eksploatacyjne, takie jak prowadnice zaworowe, materiały eksploatacyjne typu uszczelki, filtry, to wszystko jest dostępne.
Uszczelki.
Mało tego, w Niemczech, we Włoszech są firmy, które zajmują się produkcją części zapasowych do motocykli B M W, zwłaszcza tych dwuzaworowych. Produkują części, które już nie są przez fabrykę produkowane pod numerami części oryginalnych. Bo trzeba powiedzieć, że B M W od dawien dawna ma skatalogowane wszystkie części i szukając jakiejkolwiek części, jakiejkolwiek śrubki, możemy przez stronę internetową albo podać W I N, albo przejść kolejne drzewka i wpisując rok produkcji, numer, wszystkie tam, znaleźć numer części i na eBayu kupić jej odpowiednik naprawdę doskonałej jakości.
Hmm. Przy takich motocyklach jest dostęp do wszystkich części teoretycznie, po numerach katalogowych i przede wszystkim macie na przykład, jak macie e, e, schematy budowy, to tam jest wszystko. To nie jest tak jak w polskiej książce serwisowej do motocykla, że powiedzmy o, zapomniano o kilku podkładkach czy jakichś tam elementach, tak jak ja się spotkałem ostatnio i mnie to denerwowało, czy że na przykład jak kupicie część, to będziecie musieli kupować trzy i dobierać, która będzie pasowała, czy nie.
Tak, tak, tak.
Ja ostatnio miałem taki problem z uszczelką pod kolankiem. I dopiero trzecia pasowała. Kupiłem trzy różne.
No, nie przymierzając o w twoim Romecie ten, e, zabezpieczenie sprzęgła.
Dwie puszczały po prostu od ręki. Eee...
Kupiłeś ile? Pękały wszystkie
A, to już w ogóle nawet nie ma co, to już nie ma co, co mówić.
i został oryginał, tak?
Tak, został oryginał. Tak, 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 tak.
Dokładnie. No i to taka była ta jakość tych części.
No, okej, dobra.
Więc ja naprawdę jeszcze raz, podsumowując, jeżeli ktoś chciałby e, kupić B M W, polecam.
Żebyśmy mieli jasność, to nie jest to, że my reklamujemy, tylko po prostu no, siedzimy przy motocyklu B M W, więc stąd, stąd ten temat. Ale tu tak, tu ja muszę też przyznać Marcinowi rację. Jest różnica po prostu w tym, jak motocykl jest wykonany. I tutaj powiem szczerze, jak zawsze unikałem marki B M W, już nie mówiąc nawet o samochodach, ale o motocykli też.
To też muszę podkreślić, ja nie jestem fanem marki B M W z zakresu samochodów.
Tak, to no właśnie. Tak, ale, ale tu przy motocyklach no muszę przyznać, że naprawdę to są motocykl z lat dziewięćdziesiątych To jest jeden z najlepiej wykonanych motocykli, jak, z jakim miałem do czynienia, czy u siebie, czy jak ja gdzieś u kogoś oglądałem.
Absolutnie. Tak, to prawda.
Także no to jest, jest, jest rozsądne. To jest, to jest taki wybór dla osoby, która chciałaby starszy motocykl, żeby przy nim pogrzebać, żeby on był niezawodny, żeby jeździć i żeby się przede wszystkim nie denerwować. Jak się chcecie podenerwować, to kupujcie Ruska albo polski starszy motocykl. Coś z bloku wschodniego po prostu. Jak się chcecie podenerwować, to blok wschodni. Jak się nie chcecie denerwować, to z zachodu coś, to wtedy, wtedy jest ok. Najlepiej właśnie, no jednak, jednak co by nie mówić o Niemcach, no to trzeba przyznać, że porządek u nich, u nich był i jest, to widać w tym, w tym motocyklu.
Tak. I jeszcze, jeszcze istotna rzecz.
No.
Zobaczcie, motocykl, który niby jest stary, no jest to bokser, więc tutaj to jest ważne, no bo jeżeli zaczniecie, na, jeżeli by się zdarzyło, że po tym filmie ktoś wpisze w internecie motocykl B M W, to trafi na dwie wersje. R z literką R i to będą właśnie boksery. No i zauważycie, że one mają dużo wyższe ceny niż motocykle z literką K.
Mm, mm. No ale K przecież cegły też były niezawodne.
Też były niezawodne, wszystko się zgadza, tylko że to był silnik rzędowy, leżący, dużo bardziej skomplikowany.
No tak.
I dlatego stąd ich cena jest jeszcze niższa. Ale bokser, zobaczcie, odkrywam szmatkę i mam na wierzchu wszystko. Mam korbowody, w tym momencie nie mam, bo są u mechanika, cylindry, głowica, pokrywa klawiatury, to wszystko jest na wierzchu. Jakikolwiek serwis jest banalnie prosty. W, na interne-, w internecie filmów pokazujących, jak którąkolwiek z tych czynności zrobić, jest wiele w wielu językach.
Tak.
Więc naprawdę,
Po polsku też są świetne kanały, po polsku dotyczące B M W. No niekoniecznie takiego, ale korzystałem, korzystałem z e, pomocy na przykład tam, jak wymieniałem oleje, filtry. Kurczę, no rewelacja, no rzeczywiście jest tego, jest tego masa. Ale dobra.
ale to w ogóle jakakolwiek wymiana, jakakolwiek część, włączasz film i ty nie musisz rozumieć, co on do ciebie mówi, bo jeden obraz to jest tysiąc słów, więc tak naprawdę czy on mówi po niemiecku, po japońsku, nie ma znaczenia.
No tak, tak, tak. Ale czy, tak, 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 to jest, to jest, to jest proste, to jest, to jest proste, to jest najważniejsze. Dobra, ale poczekaj, poczekaj, żeby nie było, ale wszystko ma swoje wady i na przykład ja nie bez powodu nie mam takiego motocykla, chociaż mi się bardzo, bardzo podoba, czy tak jak żeśmy widzieli w garażu.
Proszę bardzo.
Ja nie mogę takim motocyklem jeździć, ale dlaczego to już opowiemy przy okazji, jak będziemy kręcić filmik o takich motocyklach, bo żeśmy się tak cholernie rozgadali, że już będę musiał to bardzo ciąć. Okej, dobra, słuchajcie, zaczęliśmy od tego, co się robi w garażu, skończyliśmy na y, y, zachwycaniu się starym B M W, y, no ale zima temu sprzyja. No, mamy nadzieję, że następne filmy już będziemy robić przy ładnej pogodzie, na zewnątrz. Y, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość, a jak nie, to, to może coś, coś też w garażu. Zobaczymy. W każdym bądź razie będziemy się starali coś ciekawego Wam pokazać, coś cieka- o czymś ciekawym pogadać, trochę pomarudzić oczywiście. I mamy nadzieję, że Wam się to będzie podobało. Dajcie proszę znać, Co myślicie o zmianie kanału, o zmianie nazwy, o naszym nowym rysunkowym logo i czy to jest dobry według Was kierunek? Czekamy na Wasze komentarze i, i, i opinie.
A jeśli macie pytania odnośnie wątków, które tutaj poruszyliśmy, to teraz w zimę, kiedy jest najwięcej czasu, pytajcie śmiało w komentarzach, odpowiemy.
Tak. Tymczasem dziękujemy Wam serdecznie za uwagę.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.
Narka.